To nie są łatwe dni dla właścicieli kotów, tym bardziej, że wciąż niewiele wiadomo na pewno, a przede wszystkim jak dochodzi do zarażeń. Warto mimo wszystko zachować spokój i tak szybko jak to możliwe, po dostrzeżeniu niepokojących objawów, poprosić o pomoc weterynarza. Tyle w dzisiejszej uwadze. W niedzielę po raz kolejny udowodnimy Państwu, że nasi reporterzy są po to, by pomagać. Tym razem chodzi o windę, która co prawda działa, ale nie tak jak powinna. Ta historia już w niedzielę. Zapraszam oczywiście też na jutrzejszą uwagę o 19:45. Do zobaczenia.